Cześć widzowie, to ja Wiktor Live i jestem ze mną Alex.
Cześć.
I dzisiaj sobie robimy trzeci odcinek z tego. Otwieramy już.
Dwójka.
<laughs> Dwójka. Ja otwieram Megaboxa.
I kto? Uwaga, uwaga.
Piątka. Trójka pewnie, tak? A, dwójka, bo tylko szelkę.
Tak.
I kogo masz?
Rosa.
A.
Nie fart.
No, nie fart. On ma słabiej, bo on zaczyna dopiero. A ja to już wszystkich mam na maksa. Nie no dobra, żartuję. Jeszcze dużo. Co dostałeś?
Nie.
A, ulepszyłeś. Dwuja jest. Co masz?
Zgadnij, zgadnij.
Rzadki.
Nie.
Bardzo rzadki.
Nie.
Epicki.
Nie.
Mityczny.
Nie.
A ja trójkę mam.
No, co jest? Legenda. Chromatyk. Gale.
Tak. Dlaczego gej?
Co ty, te konta są połączone, czy co?
No nie, <laughs> nie wiem.
Ej, widzowie, to jest jakieś głupie. Bo my mamy konta normalnie połączone, bo cały czas te same postacie nam dropi.
No. Cały czas. Dosłownie cały czas. Pewnie teraz dropniesz coś co ja, czyli kruka.
Aj, wiem. Może tak, może nie.
Ale już długo nie mam nowej postaci.
A co z Gale'em? Przy Gale'a dropnąłeś?
No tak. Tylko.
O, jest trójka.
Trójka, a ja mam... Dobra, znowu epickie.
Nie.
Rzadkie.
Tak.
Poko.
Barley.
A, ja nic. Bo Barleya już mam chyba. Jeżeli nie, no to...
Dropniesz Barleya?
Nie, dobra, mam Barleya. Dobra. Jedna postać na gadżet. Co to jeszcze? Tylko jedna postać na gadżet. To ta postać na gadżet jeszcze zagrałem. Głupi ja, głupi ja. Co masz?
A zgadnij, zgaduję.
Rzadki.
Nie. Nie.
Bardzo rzadki. Epicki.
Nie.
Mityczny.
Nie.
Surge.
Nie.
Legenda.
Tak.
Spike. Ha, zgadłem! To pewnie, a nie, w sumie mam Spike'a. To będę miał kruka i ty będziesz miał kruka. Albo coś innego.
10 tysięcy Dopiero na moim kanale, tyle lajków, że robię wielką falę.
Dobra, sobie ulepsz. Co?
No chyba tego nie wytrzymam!
Co dostałeś?
No chyba.
Surge! Leon.
Tak!
Nie! A w sumie ja też mam Leona i to w dodatku na Star Power.
Druga postać! Ale najpierw Spike, a później druga postać to Leon!
No.
Co za fart!
<laughs>
Nie patrzę, trójka. Nie, nie gadaj. Patrzę, Leon mi wyskakuje.
Teraz o, gadżet dobo.
Aha.
Nudy, nudy. Nudy.
Ale ja, Leon!
Nudy. <clears throat> U mnie są nudy.
Najbardziej się gejem ulepszanie. Ale ja już dwie legendy?
No. Pewnie zaraz znowu legendy dropniesz.
Jak tak, to się już
A w ogóle tracę hajs, tracę hajs. Se ulepszę szelkę, tak. W ogóle powinienem dać jeszcze dużo punktów do szelki. Jeszcze raz dam. Dobra. Maksujemy szelkę.
I ulepszam sobie Leona.
Dobra. To teraz będziemy mieli kogoś przynajmniej na Star Power. Trzecia postać już.
10 tysięcy lajków nabijam na moim kanale, tyle lajków, że robię wielką falę.
Jest Star Power do szelki. Ten spowalni. Truja! Ha!
I co? Poczekaj. Legenda.
Tak.
Kruk.
Yeah. Ostatnia legenda.
Popy.
Ostatnia legenda.
O ty!
Jest!
Masz wszystkie już postacie.
Jest! <laughs> Jeszcze 6 mi brakuje.
A i kogo?
Penny, Carl, Pam, Frank, Jackie, Nani.
Jaki nie fart.
<laughs> No, w sumie fart. Fart, bo przynajmniej nie muszę teraz dropić tych lepszych postaci.
Nie fart właśnie.
Właśnie fart. Fart, fart, fart. O, jedna osoba na gadżet i druga na gadżet. I to wszystko z gadżeciarków. Jeszcze zagrałem niechcąco grę. Będzie więcej otwierania.
We can do this! O, i drugi Star Power do Szelki, ej.
Co?
Drugi Star Power do Szelki już mam.
Dwa starek?
No. Mam dwa Star Powery. To teraz sobie do Nit. Nity sobie teraz wymaksuję. Prawie wymaksuję. Jeszcze raz dam. Dobra. A niech sama teraz się... Niech sama pozbiera teraz sobie punkty mocy. O, gadżet do Barleya. Eska. Eska, widzowie. Gadżecik do Barleyka. Otwieramy sobie jednego mega i piątka. Wiadomo było, ale przynajmniej gadżet do Broka. Sobie ulepszymy Darylka. I to wszystko. Jeszcze niechcąco zagrałem grę. I dostałem 177 pucharków. I zdobyłem bileciki. Aż 60. Proszę dać mi postać. Proszę dać mi postać. Proszę dać mi postać. Proszę dać mi postać. Jak najszybciej. Jak najszybciej. Proszę dać mi postać. Proszę dać mi postać. Ja chcę postać. Ja chcę postać. Proszę. Niech będzie Nani. Albo inni fani. Proszę dać mi postać.
Jest czwórka z cztery.
Proszę. Czwórka z Big Boxa.
Marta. A masz Franka?
Nie, ty masz Franka. A nie, w sumie mam Franka. Już dawno nie. Nie mam Franka.
Co?
Okej. Nie mam Franka, okej. Ja tu nic nie dropię, ja tu nic nie dropię, ej, ja tu nic nie dropię. Będę teraz szybciej klikać.
Jest to jest najlepsze.
Tak. Tak bardzo go kochasz.
Otwierasz teraz megaboxy, tak?
No.
Dobra, teraz otworzymy sobie megaboxa. Ten tak.
Ja nie zauważyłem, że mam szóstkę.
I co masz?
Maxa.
A, Max. Mamy Piperka na gadżet. Sobie otworzymy jeszcze Big Boxika, z którego będzie gadżet. Wiedziałem, zgadłem. Widzicie? Truja! Jest.
Frank.
Nie.
Nani.
Nie.
Pam.
Tak.
No.
Pamka.
To był Big Boxik czy Mega Boxik?
To był mała skrzynka.
To.
Z Big Boxika dropnąłem gadżet do Piperki. Spoko. Jest spoko.
Dopiero Poco dropnęłeś?
Nie, już dawno miałem. Upgrade not available. Dobrze, do nitki dostaję punkciki. Dobra, do Colta punkciki. W sumie dam jeszcze do Kolcika. W sumie dam mu dwa, żeby już miał wymaksowany. No i mamy...
Wiem, jak się nazywam.
Chcę Leona, ty, a nie, chcę Kruka, ty. Chcę Serge'a, ty. Chcę Spike'a, ty. Chcę Sandy, ty. Jak? Kaka.
Ny.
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 Ny. Ny. Po prostu ny.
Ny. Po prostu my. Po prostu dy. Po prostu my. Jestem głupi.
Zgadnij, Alex, co dostałem.
Aha.
Zgadnij, Alex, co dostałem.
A ty zgadnij, co ja dostałem.
Ty dostałeś pewnie Franka.
Nie, Franka mam.
A nie masz Franka. Nani.
Nie.
Epicką?
A ty dostałeś Nani.
Nie. Ja to nic nie dostałem.
Ja to El Primo dostałem.
A, El Primo, słabo.
O, ty słaba jestem.
Chcę Star Power! Chcę Star Power! Chcę Star Power! Chcę Star Power! Chcę Star Power!
Mam Leona ulepszyć.
Nie dostanę Star Powera. Oni są źli. I mamy Spike'a na gadżet.
Cześć.
Sorry, widzowie. Za jakąś muzę. To Alex nam puści.
To mój telefon.
Alex puścił nam muzę.
Bardzo fajny.
O, jest, wreszcie Star Power do Colta. W ogóle to był drugi?
I postać? Nie.
A co? Dobra, widzowie. Co się stało? I Alexa zabrano do szpitala.
No.
No. Nie, żartuję, jakiś psychopata do niego dzwonił.
Dobrze, że nie do autobusu. Nie, nie, nie psychopata.
Tak.
Nie. Jakiś Fabian. Nie wiem, jak on się nazywa.
Fabian?
No, Fabian.
No Fabian. No to już wiesz, jak się nazywa. Fabian.
<laughs> Fabian, ale jakie nazwisko? Błędy. Jak tam u ciebie?
Nic nie dropię.
Ja tak samo. Ja tutaj megaboxik.
Otworzyłem megaboxa i nic nie ma.
Pam.
Co?
O, gadżet. Właśnie zauważyłem.
Dostałeś gadżet? Jeszcze Pam?
Nie.
O, truja! Jest!
Pam.
Nie, już nie.
Nani. To nie wiem.
Jackie.
To.
Jackie. Jackie Człeki.
A ja w ogóle postaci z Alei Pucharów nie zbieram.
Widzowie! Czemu?
Patrz, mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Do odebrania?
Tak. To znaczy pięć. To odbieram.
To odbieraj.
Dobra, i mamy Sandy na gadżet. I tak, widzowie, zaraz kończymy, tylko musimy sobie parę... Alex! Widzą uszy już bolą. Alex! Ja wychodzę z tego pokoju.
I to koniec. <laughs>
O, gadżet do Sandy.
Czego?
Do Sandy.
Ale myślałem, że powiedziałeś Sandy.
Może jeszcze Bendy.
To już nie była postać dla nagrywania.
A co to było?
Sprout.
A, Sproucik. Nic nowego nie mam. Same truje w szkole mam.
Truje, dodać truje, równa się szóstki.
Truje. Znowu truja i nic. Znowu truja i nic. Yeah! Znowu truja i nic. Yeah, yeah! Znowu truja i nic. Yeah! Znowu truja i nic. A co, ci się skończyły już?
Telefon.
Telefon ci padł. Znowu truja i nic. Yeah! Znowu truja i nic.
Znowu
Truja i nic. Uhu! Znowu truja i nic. Uhu! Znowu truja i nic. Uhu! Znowu truja i nic.
I tak jeszcze razy 50.
Uhu! Znowu truja i nic. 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 Truja, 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 truja!
Znowu
Znowu truja i nic. Uhu. Dobra, zrobimy krótką przerwę, bo widzę już uszy, bo od naszego śpiewania.
O naszej piosence!
Dobra, jeden gadżet.
W sumie tylko jeden gadżet. O, o, o!
Znowu truja
Dobra. Jeszcze nie, jeszcze. Dobra. Znowu truja i nic. Uhu. I reklama jest.
I reklama dziś.
Znowu truja i nic. Uhu. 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 O, gadżet do tika. Uhu. Znowu truja i nic. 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 Uhu.
Ej, ile ci Zobacz, ile, jakie postaci ci brakuje.
Znowu truja i nic. Te trzy. Znowu truja i nic. Uhu.
Cofniemy się? Znowu
Truja i gadżet. Uhu.
Znowu gadżet, Star Power.
I Star Powery. Sobie poulepszamy. A, nie Broka! Boże, Bula ja chciałem dwa razy ulepszyć. To i Jeskę ulepszę. Dwa razy. No. Znowu truja i nic. Uhu. Znowu truja i nic. Uhu. Znowu truja i nic. O, Star Power. Znowu truja i nic. Uhu. Znowu truja i nic. Uhu. Znowu truja i nic.
Gadżet, gadżet, gadżet.
Uhu. Star Power.
Nada! No nada.
Dodatek, bo gadżetów już nie mogę zdobyć, no.
Ej, przy Ems możesz.
Do Ems? Nie mogę.
Ale do kogoś możesz. Do Broka.
Ulepszanie, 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 ulepszanie. Znowu truja i nic. Uhu, znowu dwuja i nic. Uhu, znowu truja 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 i nic. Uhu, znowu czwóra i jest coś. Frank.
Ja na początku zawsze myślę, że to ból wyskakuje.
<laughs> Wiem, też. Znowu trója i nic. Uhu, znowu trója i nic. Uhu.
Weź trochę megaboxów.
Trochę ulepszanie jeszcze.
I też megaboxów weź.
I ulepszanie. Najważniejsze ulepszanie. Ulepszanie, ulepszanie, ulepszanie.
Ulepszanie,
Ulepszanie, ulepszanie. Koniec!
I megaboxy teraz.
Megaboxy, piątka, no i nic. Uhu, znowu piątka i nic. Uhu, znowu piątka i nic. Uhu, znowu piątka i nic.
Nie wiadomo, czy piątka, piątka.
Uhu, znowu piątka i nic. Uhu, znowu reklam jest.
Reklama Znowu reklama i nic.
Znowu trója i nic. Uhu, znowu trója i nic. Uhu, koniec odcinka zaraz. Uhu,
Tylko będzie jeszcze jedna czwórka.
No tak, to prawda. Bum. Ulepszanie, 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 gadżet! Ulepszanie, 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 ulepszanie.
Ulepszanie,
Nie mam hajsu, nie mam hajsu, nie mam hajsu, nie mam hajsu.
Znowu I Karl!
Szóstka i co? Tak.
Jest!
I to Bum szakalaka zostało Rico, Penny.
Bum, szakalaka. I tylko brakuje Penny!
Rico Penny.
Rico? Jaki Rico?
Penny.
Penny. To otwieram megaboxy, żeby było szybciej.
No. I w dodatku te, co kosztują. Takie te. O, gadżet dobi. Co ja robię? Znowu piątka i nic. Uhu, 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 reklama jest.
Znowu Reklama jest. Reklama, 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 reklama. Znowu
Piątka i nic. Uhu, znowu piątka i nic. Uhu, znowu piątka i nic. Ulepszanie, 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 ulepszanie. Koniec!
Znowu trója i nic. Uhu, znowu szóstka i nic. Uhu, znowu piątka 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 i nic.
Ej, ja mam Ja mam takie pytanie.
<clears throat> Jakie?
W którymś megaboksie musi się kryć Penny.
No. Tylko nie wiadomo w którym.
Ej, weź otwórz teraz małą skrzynkę, będzie beka. I takie jest trója. Nie.
I szóstka. Piątka.
Nie.
Będę otwierać różnie.
No. Losowo.
Mega box.
Jest! Wiktor skończył całą przeróbę.
Nie, nie skończyłem. Nie skończyłem jeszcze ulepszać wszystkie.
Ulepszanie, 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 ulepszanie.
A dobra, widzowie, kończymy odcinek, bo to już długo trwa. Tak jak poprzedni odcinek, więc cześć! Ty też, Alex.
Cześć.